Witam Was bardzo serdecznie w nowej części paranormalnych czerwcowych nagrań. Jeśli podoba Wam się to, co robię i uważacie, że zasługuję na Waszą subskrypcję, to pomóżcie mi proszę dobić pięćset tysięcy subskrypcji, a wtedy bardzo dokładnie przetestujemy tabliczkę Ouija. Z góry ogromne dzięki, a teraz zaczynamy. Cały czas szukamy duchów ludzi, ale czy jest możliwe, że zwierzęta, kiedy odchodzą, też mogą przybrać formę duchów? Wielu uważa, że jak najbardziej, ale nie brakuje również tych, którzy pukają się w głowę święcie przekonani, że to po prostu niemożliwe. Natknąłem się ostatnio na ciekawe nagranie, na którym kobieta testuje sławny filtr, który reaguje na ludzi i ogólnie istoty żywe, ale w jakiś niewyjaśniony sposób ma również pokazywać duchy. Tak więc wyobraźcie sobie jej zdziwienie, kiedy testując wspomniany przed chwilą filtr, uchwyciła coś, co wygląda dokładnie jak postać psa. Co jest w tym wszystkim jeszcze ciekawsze, to to, że w zeszłym roku owczarek niemiecki, którego kobieta była właścicielką, niestety odszedł, a tajemnicze echo, które na chwilę wyświetliła aplikacja, pokazuje się w miejscu, w którym ten właśnie zwierzak uwielbiał się wylegiwać. Co więcej, kształt do złudzenia przypomina zarys właśnie owczarka niemieckiego. Patrząc na to nagranie, łatwo możemy dojść do wniosku, że być może nasi ukochani podopieczni tak naprawdę zostają z nami dłużej niż nam się wydaje i nawet jeśli już nie jesteśmy w stanie ich zobaczyć, to mimo wszystko są dalej obok nas. Ale jak to jest z tymi duchami? Dlaczego nagle pewnego dnia przyczepiają się do człowieka, wyprowadzają nas z równowagi, a to wszystko tylko po to, żeby po prostu pewnego dnia wziąć się i zniknąć? Kobieta o imieniu Biani uważa, że już od jej najmłodszych lat w każdym momencie jej życia towarzyszył jej tajemniczy byt. Potrafiła wyczuć jego obecność, widziała, kiedy znajduje się w pobliżu, a czasami nawet przypadkowo udało jej się uchwycić go na zdjęciach. I to właśnie jedną z takich fotografii podzieliła się z ludźmi w internecie. Autorką zdjęcia jest co prawda jej siostra, jednak to, co nas interesuje, znajduje się na drugim planie, zaraz za drzwiami do pokoju Biani. Na początku ciężko jest to zauważyć, dopiero kiedy zdjęcie poddamy rozjaśnieniu i przybliżymy w odpowiednie miejsce, to jesteśmy w stanie zauważyć wyglądającą ukradkiem z ciemności przerażającą twarz. I teraz pytanie do Was, moi drodzy. Czy może być to faktycznie jakiś nieznany byt, który przyczepił się do kobiety i był przy niej, tak jak sama mówi, całe życie? Czy może raczej jest to nic innego jak jedna z wielu pareidolii i to tylko nasze mózgi pokazują nam to, co sami chcemy zobaczyć? Jestem bardzo ciekawy waszej opinii. Zostawcie ją w komentarzach.
Tak jak wspominałem wcześniej, nigdy nie wiadomo, kiedy i dlaczego w naszym życiu może pojawić się przerażający gość. W przypadku kobiety imieniem Caitlin również wszystko zaczęło dziać się bardzo niespodziewanie. Tak po prostu, bez żadnej zapowiedzi, Caitlin pewnego razu przeżyła najbardziej przerażającą noc w jej życiu. Wszystko działo się w jej starym rodzinnym domu i jak przekonuje, tylko ona była w tamtym momencie w środku.
Oh my god.
Jak przyznaje autorka nagrania, było to jej pierwsze paranormalne doświadczenie i nawet nie miała pojęcia, co robić. Była po prostu całkowicie zagubiona. Prawdopodobnie byłaby w stanie o tym zapomnieć i w jakiś sposób prowadzić normalne życie, ale wyglądało na to, że cokolwiek pojawiło się w jej domu, nie miało najmniejszego zamiaru jej na to pozwolić.
Po drugim incydencie Caitlin podjęła decyzję o przeprowadzce, a ta decyzja na szczęście rozwiązała problem tajemniczego intruza z jej rodzinnego domu. To może teraz coś z moimi ulubionymi dziećmi. Nie będę się już rozwodził na ten temat, że dzieci czują czy zauważają coś więcej, bo to już na pewno bardzo dobrze wiecie. Zamiast tego pokażę wam bardzo krótkie, ale też bardzo ciekawe nagranie wrzucone do internetu przez zatroskaną matkę pewnego małego potworka. Na nagraniu bardzo dobrze widać, że dziecko upada. Wiem, że to nic dziwnego, ale kiedy ostatnio widzieliście, jak małe dziecko upada jak za sprawą niewidzialnej siły? Plus ten upadek nie był wcale taki delikatny. Wygląda to tak, jakby coś, czego na nagraniu nie możemy zobaczyć, bardzo mocno pchnęło dziecko na podłogę. Smaczku dodaje też sam fakt, że dziecko podbiegło dokładnie w tamto miejsce, zupełnie tak, jakby kogoś tam widziało.
I literally hate you, bitch. How the fuck do you expect to make money, Julie, if you don't like to work? Julie, my door just fucking opened. What? No, stop. What the fuck? What <laughs> the fucking fuck? Bitch, it's not even that late. Kevin's not home from work yet. What? Oh my god. What the fucking... Oh. No. Oh! No. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. What the f- Julie, you're fucking lying. You're fucking lying. Oh! No. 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 What the f-
Ciekawe nagranie, prawda? Niestety nie wiadomo ani o nim, ani o jego autorze praktycznie nic. Na jego koncie nie ma kompletnie żadnych informacji, a na komentarze również na próżno szukać odpowiedzi. Wszystko, co dostali obserwujący go ludzie, to tylko jeszcze jedno nagranie, a po tym nastała cisza.
Is anybody there? Is anybody there? What the fuck was that? What the fuck was that? What?
No.
Jacob, we have to get out. We have to get out.
Tak jak mówiłem wcześniej, po tym nastała kompletna cisza. Być może jest to tylko niewinny żart, ale co jeśli autor tak naprawdę chciał kontynuować i pokazać światu to, czego zaczął doświadczać w swoim domu, ale po prostu z jakiegoś powodu nie mógł. Może krótko po wrzuceniu drugiego nagrania rozgniewany użyciem tabliczki Ouija agresywny duch wyrządził mu krzywdę. Może nagła cisza wcale nie była przypadkiem, a była efektem tajemniczego nawiedzenia. Zostawmy póki co w spokoju nagrania bez kontekstu i skupmy się przez moment na jednej z paranormalnych wypraw. W tym celu przyłączymy się do ekipy z Kambodży, o której jakiś czas temu w internecie, a szczególnie na Reddicie, zrobiło się dość głośno. Głównie chodzi o to, czego doświadczyli na jednej ze swoich nocnych wypraw, podczas której wybrali się do starego opuszczonego domu oddalonego o wiele kilometrów od najbliższego miasta. Legenda głosi, że ów dom znajduje się w miejscu, w którym kiedyś często były porzucane ciała. Autorzy jednak nie precyzują, dlaczego akurat tam. Być może trwała jakaś wojna, a ta okolica służyła do egzekucji. Być może po prostu z uwagi na oddalenie od jakichkolwiek zabudowań wykorzystywali je przestępcy. Ciężko powiedzieć. Natomiast jeśli chodzi o genezę samego domu, to właśnie jego budowniczy uprzątnął wszystkie szczątki i ciała z tego terenu, spalił je, a później postawił w tym miejscu dom. Nie mieszkał w nim jednak zbyt długo, bo jak okazało się niewiele później, budowanie domu w miejscu masowego grobu nie jest najlepszym pomysłem, a cały rejon aż roi się od niespokojnych duchów. Ekipa naszych śmiałków miała ambitny plan uspokoić oszalałe duchy tego miejsca przy pomocy modlitw i specjalnych kadzideł. Jednak nie spodziewali się, że nawet oni nie będą w stanie w tym miejscu wytrzymać. Kiedy po odprawieniu wszystkich zaplanowanych rytuałów obeszli dokładnie dookoła dom, jeden z nich zauważył coś jakby postać maszerującą przez ciemność w środku lasu. Poszli to sprawdzić, ale nic nie udało im się znaleźć. A krótko po tym wrócili do tego, po co w ogóle znaleźli się w tym miejscu. Tak więc postanowili, że skoro drzwi są zamknięte, to do środka dostaną się przez okno znajdujące się z tyłu budynku.
តាមតាមគ្នាបាទតាមតាមគ្នាហ្នឹងអឺបងនេះនេះជន់អាហ្នឹងឈើទូចបងជន់នៅកដាលតិចកដាលតិចនេះទៅក្នុងបាទហ្នឹងហើយបងជន់នៅស្លាកឈើតិចណាមិនមិនមិនមិន
Kiedy dwóch z nich było już na dachu i powoli zmierzało w stronę okna, w pewnym momencie zza ściany wysunęła się przerażająca biała twarz wpatrzona prosto w nich. Przerażeni mężczyźni zeskoczyli z trzymetrowego dachu, ale kiedy spojrzeli w okno ponownie, już nic tam nie było, a na pewno nie było w nim oblicza tajemniczej bladej postaci. Nawet lepiej, bo niedługo po tym spróbowali ponownie i tym razem udało im się dostać do środka. Co ciekawe, nie znaleźli tam nic podejrzanego. Za to, kiedy przygotowywali się już do opuszczenia tego miejsca i wygłaszali kilka pożegnalnych słów do swoich widzów, nagle wydarzyło się coś jeszcze.
បាទសំឡេងគឺលឺចេញពីកន្លែងនេះបាទលឺចេញពីកន្លែងនេះដូចជាខឹងសម្បាអញ្ចឹងណាបាទទម្លាក់ក្តារលឺសុកក្តាំងតែម្ដងបាទនិយាយខ្ញុំព្រឺសម្បុរបាទហើយកាមេរ៉ាយើងតាមមកដែរប៉ុន្តែតាមអត់ឃើញទេណាបាទតាមមកដល់អត់ឃើញទេអញ្ចឹងឥឡូវនេះចុះមិនបង
Coś głośno i wyraźnie zaczęło szarpać za drzwi i to od wewnętrznej strony, od środka nawiedzonego domu. Mężczyźni uznali, że na jeden raz wrażeń wystarczy, ale wrócili tam kolejnej nocy. Wtedy bezpośrednio zaczęli od wejścia do środka, ale żaden z nich nie spodziewał się, że zobaczą coś tak bardzo przerażającego.
ជាអាចម្ចាស់ផ្ទះគាត់រើបាទប្រិយមិត្តចៃប្រេះច្រើនមែនទែន
Na pierwszy rzut oka ciężko to zauważyć, ale na jednej z podtrzymujących konstrukcję belek przez ułamek sekundy widać odciętą głowę człowieka i to właśnie to przeraziło ich tak bardzo. Co ciekawe, kiedy po kilkunastu minutach odważyli się wejść do środka ponownie, nie było już po niej najmniejszego śladu. Wybaczcie mi, moi drodzy, brak napisów przy tym nagraniu, ale niestety nie znam tego języka, a tłumacz Google też słabo sobie poradził. Jeśli jednak chcecie obejrzeć ich pełne dwie wyprawy, to linki znajdziecie oczywiście tak jak zawsze w opisie. I na koniec jeszcze jedno nagranie z typu tych, do których nie posiadam informacji. Znalazłem je gdzieś w gąszczu tiktokowych nagrań, ale nie mogłem doszukać się oryginału i jego autora. Wiem o nim tylko tyle, że według komentujących kobieta leżąca na szpitalnym łóżku wygląda na opętaną.
Pas très bien entendu.
T'inquiète pas, toi et ton mec. Ta bouche et ta sale gueule. Et ton pote, ton mec.
Bonsoir Cindy.
Je vais contacter le milieu.
C'est quoi ton film préféré?
Espèce de fils de pute.
Moi, je connais pas, moi.
Bon, maintenant, je vais me déperfuser. Et je fous le camp là-dedans.
Tak naprawdę ciężko powiedzieć, czy faktycznie coś jest na rzeczy, czy jest to po prostu jakaś choroba psychiczna. Tak czy inaczej pomyślałem, że pokażę wam to nagranie i może ktoś z was kiedyś natrafi na oryginał. I jeśli tak, to podeślijcie mi proszę linka, bo bardzo chciałbym dowiedzieć się o tym więcej. I z tym pozytywnym akcentem dotarliśmy do końca dzisiejszego materiału. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie i jeśli się wam podobało, to zróbcie mi tę małą przyjemność i zostawcie po sobie subskrypcję. Dziękuję również bardzo serdecznie wszystkim, którzy zdecydowali się wspierać kanał finansowo, a w szczególności strasznie ciekawym egzorcystom i medium. Dzięki wielkie i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!